Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Call of Duty Black Ops jeden. Tak więc jedziemy z koksem na Firing Range. Chcieliście Black Ops jeden, proszę bardzo, spełniam Wasze życzenie, jak ta lala, jak taka mała wróżka, zębuszka. I jedziemy z tym koksem. Black Ops jeden, wiadomo, jedna z moich ulubionych części. Wielu, a raczej większość z widzów, którzy oczywiście oglądają mnie dłuższy czas, wiedzą, że ta część plus Modern Warfare dwa była moją ulubioną. Ze względu na jedną rzecz na pewno w przypadku Black Opsa, że był jakiś balans. Mi nie przeszkadzało oczywiście to, że tutaj był Ghost. Ghost nie był niewidzialny, jedynie był niewidzialny pod względem kropeczki na minimapie, jeżeli ktoś używał U A V, a to mnie raczej nie irytowało. E, tak więc wszystko kwestia oczywiście tego, co kto lubi. Ale jeżeli chodzi o wczorajszą rozgrywkę, ponieważ postanowiłem właśnie dla Was coś nagrać i zagrać kilka meczyków i powiem Wam, że stra- grało mi się, srało, chciałem powiedzieć, srało mi się, nie, srało mi się dobrze, ale grało mi się fatalnie. Eee, niestety ping był jakiś mega, mega spieprzony. Eee, w pewnym momencie nawet postanowiłem sprawdzić, czy może z moim netem coś jest nie tak. Okazało się, że wszystko jest ok. E, miałem ten ping w, gdzieś tam w wysokości trzynastu do szesnastu milisekund, więc niewiele. E, a za każdym razem, kiedy próbowałem coś zagrać właśnie na jakimkolwiek tam lobby, zmieniając to lobby co chwilę, no niestety cały czas miałem te dwie kreseczki, które, no powiem wam, że w Black Ops jeden już przeszkadzały, już przeszkadzały. W Modern Warfare dwa chyba był najlepszy ten kod sieciowy i tam nie miało to zbyt dużego znaczenia, czy grało się na dwóch, czy grało się na czterech kreskach, a w Black Ops jeden, no niestety, ale fatalnie, fatalnie się grało i wczoraj miałem dokładnie taką sytuację. Ale no cóż, e, postanowiłem tak czy tak pograć. Tutaj, jak widzicie, gram właśnie i mam te dwie kreseczki. E, ale był, ale był i prawdopodobnie wrzucę go jeszcze dzisiaj ten meczyk. Był jeszcze jeden mecz, który rozgrywałem chociażby na Stockpile i to jeden, jedyny mecz, który, e, w którym miałem chyba hosta nawet, więc e, no... Nie wiem, z czego to wynika, nie ma zbyt wielu graczy już w tej chwili na Black Ops jeden, aczkolwiek wydawałoby się, że przy pięciu tysiącach osób na Team Deathmatch e, powinno dobierać dosyć łatwo te lobby, ale za każdym razem, kiedy wychodzimy, przynajmniej na P S trzy, e, przepraszam, na Xbox One, e, X, <laughs> Boże, przynajmniej na Xbox trzysta sześćdziesiąt, e, to za każdym razem, kiedy wychodziłem z jakiegoś lobby, to wbijało mnie do tego samego. Nie mogłem w żaden sposób mm, e, dobrać sobie innego i, i spróbować na jakimś innym. No, Niestety, tak było, e, ale jeszcze udało mi się tutaj coś e, ciekawego ugrać, jak zresztą zobaczycie. W każdym razie tak to wyglądało. Chciałem tutaj poruszyć jeszcze jedną dosyć e, ciekawą rzecz, którą ostatnio ktoś mi zaproponował i którą zresztą wcześniej sprawdzałem w necie. Mowa tutaj o tym, że ktoś mi powiedział, żebym zakupił na przykład, skoro nie chcę czekać e, za bardzo, żebym zakupił konsolę e, P S cztery na Allegro. Allegro, tak jest, moi drodzy, można ją kupić, jest tam mnóstwo, mnóstwo, powiem wam, e, konsol, oczywiście głównie od tych takich prywatnych, nie wiem, jak nie zauważyłem tego gościa, nie mam pojęcia. E, Jest mnóstwo osób, które sprzedaje, które kupiły specjalnie, oczywiście z chęcią zysku jakiegoś gigantycznego, powiadam wam, gigantycznego, e, ponieważ to, za ile oni chcą tą konsolę, to po prostu jest śmiechu warte. Nigdy w życiu tyle za konsolę po kilku dniach pre- od premiery e, nie dam, e, ponieważ ta cena wahała się tak mniej więcej od dwóch, powiedzmy, tysięcy dwustu do dwóch tysięcy trzystu za konsolę, która w dniu premiery, chociażby w MediaMarkt czy w Saturnie, była dostępna za około tysiąc osiemset złotych. Eee, więc hello, pięćset, sześćset złotych, czy, czy nawet czterysta złotych więcej za tą samą e, wersję. Mm, mm, mm. Nie, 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 nie jestem idiotą. E, nie zrobię czegoś takiego i nie kupię mm, właśnie za tak wysoką cenę, bo jeszcze mnie nie pogrzało, no kurde. E, Holender, ja rozumiem, no ludzie chcą zarobić, tak? Okej, nie chcą sobie zarobić, ale bez przesady. Kto im to kupi? Naprawdę ktoś bardzo nawiedzony i do tego jeszcze chyba bogaty. Bo, bo ja, ja aż taki bogaty nie jestem. <laughs> Tak więc tak to wygląda, słuchajcie. Allegro na pewno nie odpada. Tam są takie gigantyczne jakieś ceny w ogóle z kosmosu wzięte, że e, to się mija z celem i nie proponuję nawet kupować tam. E, bo raz, że ta konsola już była przez kogoś kupiona, sprawdzona, to jeszcze do tego, słuchajcie, no nie wiadomo, no nie wiadomo. Ja z Allegro nie mam jakichś niemiłych wspomnień. Zazwyczaj kiedy coś kupowałem, to dostawałem to, co chciałem, ale mimo to lepiej jednak chyba kupić ze sklepu, sobie pojechać, poczekać te kilka dni a, i kupić za niższą cenę, a nawet jeżeli będziemy mieli mnóstwo kasy, to możemy tą równo e, wartość tego, co byśmy kupili w Allegro, to możemy tą cenę, znaczy to możemy sobie coś kupić inkszego, e, dodatkowo na przykład e, PlayStation Eye, czy jak to się tam nazywa w tej chwili, i będzie to na pewno z, z zyskiem, a nie, nie kurde z niesamowitą e, stratą.
No cóż, tak to wygląda. E, chciałem jeszcze jedną fajną rzecz e, poruszyć i zauważyłem jedną fajną rzecz ostatnio, kiedy oglądałem sobie Senderewicz'a na e, jego kanale. E, otóż on zakupił akurat e, Xbox One i byłem bardzo ciekaw, e, jak wygląda właśnie Battlefield cztery na Xbox One. I pokazał, jak to wygląda i szczerze mówiąc, nie wiem, czy to było spowodowane tym, że to była akurat taka, a nie inna mapa. W każdym razie na Xbox One miałem wrażenie, że wygląda trochę gorzej graficznie to niż na P S cztery. Musiałbym to zobaczyć na mapach, które wcześniej widziałem w gameplayach nagrywanych z P S cztery, bo tak jakoś, no nie wiem, no odrzucało mnie. Powiem wam, że mnie odrzucało, odrzucała wersja z Xbox One, ale jedna rzecz była naprawdę niesamowicie zrobiona i kurde, fajnie to wyglądało. Otóż Senderewicz wydawał komendy, na przykład I need ammo albo I need, nie wiem jak tam jest apteczka. <laughs> W każdym razie wymawiał to do Kinecta i oczywiście te komendy były odwzorowane poprzez postać, którą grał. Tak więc to było całkiem niezłe. Oczywiście dla kogoś, kto lubi bajery i dla kogoś, kto siedzi sam w domu, w pokoju i nikomu nie przeszkadza oczywiście tymże gadaniem. U mnie by się to nie sprawdziło, bo nie mógłbym się za bardzo drzeć, gdzieś tam wieczorami pogrywam, a więc żona śpi, a ja <laughs> no, darłbym się tak, I need ammo! Za chwilę moja żona by przeleciała i by przyniosła mi amunicję. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was oczywiście do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie i czekajcie na kolejny filmik. Myślę, że jeszcze dzisiaj się pojawi. Trzymajcie się. Cześć.